Przygotowuje się po tym przejeździe Kitley.
Ja widzę.
I pierwsza 0, bardzo ładnie. Druga także. Dwie przeszkody pokonane bezbłędnie. Teraz na linię taką trzecia przeszkoda, czwarta dwuczłonowa. A0 i B0. Bardzo ładnie. Zakręt w prawo, koń zmienił nogę, galopuje z prawej nogi. Proszę Państwa, widać pracę rodziców lub trenera. Nie wiem, kto prowadzi Jagodę. Słyszę podpowiedzi, że ciocia przede wszystkim. I gorące brawa, proszę Państwa. Drugi zerowy, bezbłędny przejazd w normie. Była to Jagoda Łopuszyńska.